Mam takie pawiki. Nie ma właściciela. Też są pawiki. Tu takie rysie kosztują. Ile te rysie?
Osiem.
osiemdziesiąt złotych. Ceny są do zmienienia. Parka parzysta, ładne ryżki. osiem dyszek. Te jaśniaczki po ile tutaj mamy? Te jaśniaczki po ile? Po ile te jasne? I wyszwanc?
Po dwie dychy.
Po dwie dyszki. Dobra. Ładny mulmansik, ładny kolor, ładna barwa. Co jaki mulmansik?
Dwie dyszki.
Te pocztowe po ile mamy? Przepraszam, że przeszkadzam.
Yy, po trzy dyszki potrzebne.
Po trzy dyszki pocztowe. Zresztą tutaj mamy takie boki. Jakie ceny tych boków?
Trzy dychy sztuka.
Trzy dychy sztuka. Witam serdecznie na kanale Lotowanie Andrzeja i zapraszam na relację z targu w Zwoleniu. Targ w Zwoleniu jest pierwsza i trzecia niedziela miesiąca. Można kupić naprawdę bardzo fajne gołębie i bardzo tanio. Tu kolega ma takie molemansy czerwone po dwadzieścia złotych, a staropolskie jak cenowo?
Dwie dyszki.
Chyba koło stówki?
Yy, osiem dych para.
osiem dych parka. Proszę bardzo, jakie mamy ceny. osiem dych parka. I tutaj mówię, te molemansiki już poszły. Część. Po dwie dyszki, a ten tygrysek co kosztuje?
Trzy dyszki.
Trzy dyszki.
Tak.
Też mulemansik. Te widymki w jakiej cenie?
Dymki cztery dyszki.
Tutaj
Takie jak tamte czterech. Masz coś w domu takie?
to kolega poda namiar te mulemansy.
A będziesz za dwa tygodnie?
Nie. pięćset siedemnaście czterysta trzy siedemset dziewięć.
Wyjazd.
Do kogo? Przepraszam, imię?
Tak.
Imię, przepraszam.
Półka Przemysław.
Jak?
Półka Przemysław.
Do pana Przemysława. Proszę bardzo, tam jest parka parzysta tych staropolskich, osiemdziesiąt złotych, bardzo ładne staropolskie i tutaj mówię, ja podejrzewam, że te mulemansy to one pójdą. Po dwie dyszki tygrysek tam. Ile ten tygrysek kosztował?
Trzy dyszki.
Trzy dyszki i ten żółty mulemansik?
Yy, w parze jest.
W parze i on kosztuje?
Cztery dychy no.
Też gołębie pana Przemka, pan Przemek podawał namiar do siebie tutaj. Te widymki, ten mulemans, te boki też, po trzy dyszki były te boki, tak? Panie Przemku? Panie Przemku, przepraszam, po trzy dyszki te boki, tak? Tam pan Przemek podawał namiar, dzwonimy w odpowiednich godzinach, te pocztowe po dwie dyszki, do pana Przemka dzwonimy.
Tak, tak.
Cześć, cześć. Tu mam widymki łódzkie i w jakiej cenie te, te, te czerwone widymki?
sto pięćdziesiąt para.
sto pięćdziesiąt złotych parka. Deresz ile kosztuje?
Stówkę. Samica.
Stówkę, deresz, samiczka, proszę zobaczyć. Yy, Budapeścik żółty.
Cztery dychy. Samica.
Cztery dyszki. Cekarpiaki jakie cenie?
Yy, od osiemdziesięciu do stówki.
pięć do stówki. Kolega podaje imię i namiar, proszę bardzo.
Łukasz.
Tak.
osiem osiem dziewięć trzy dwa cztery osiem pięć siedem.
osiem pięć siedem. Pan Łukasz podawał namiar o te widymki, także jeszcze raz panie Łukaszu, proszę.
Tam jest jeszcze samica.
Momencik, dobra, dobra. To są młode z tego roku, po za sztukę sto pięćdziesiąt złotych parka, tak?
To są... Tak, sto pięćdziesiąt par.
Ceny są do uzgodnienia pana Łukasza. A to jest samiczka stara i ta samiczka kosztuje?
Roczna samica.
I kosztuje stówkę.
Stówkę.
Czekaj, dobra, dobra, dobra. Pan Łukasz podaje tutaj namiar o te wiedeńskie, o te widymki łódzkie.
Telefon? Berlinki. Berlinki osiem osiem dziewięć trzy dwa cztery osiem pięć siedem.
Tak. Do pana Łukasza dzwonimy w odpowiednich godzinach.
W domu jeszcze są.
I piszemy, w domu jeszcze pan, pan Łukasz ma, i pi-, apel do hodowcy, piszemy w której minucie, bo ja nie wiem, do kogo, do pana Stanisława, czy otworzyłem komputer pół do pierwszej i do którego jest trzech, panie Stanisław, nie, nie będę zgadywał. Piszemy w której minucie, tak samo. Dzięki. Nie ma tutaj właściciela, te czepelki po dyszku, tu mam takie posiaczki. Młodzież, jaka cena? I tu są, mamy też zamojskie te siwe, nie? Zamojskie siwe. Na stajeczki to co one kosztują?
sto dwadzieścia parka.
sto dwadzieścia par. Też takie czajeczki sto dwadzieścia złotych park.
Albumki. Yy, dwie.
Albumki po kosztują?
Po sześć dych.
Po sześć dych za sztukę, takie albumeczki mamy. Ciężkie po pięćdziesiąt złotych, o proszę bardzo, jakie byszaczki, po pięć dyszek. Takie winerki niedrogie koroniate, po ile za sztukę?
Niedrogie. Po trzy dychy.
Po trzy dyszki, bardzo niska cena. Zapraszamy do zwolenia. Po trzy dyszki jak winerki.
A proszę pana, jak yy...
Słabo te winerki schodzą, zależy jeszcze, nie ma jeszcze z godzina. Takie widymki po ile?
Wiedenki różnie. Młode po dwadzieścia, ten czerwony siedem dych, no i park, ten, czer nie, ten czerwony.
Ten droższy chyba, nie? Ten, ten czarny, nie?
A to jest parka za siedemdziesiąt, a ten też jeden za siedemdziesiąt.
Mhm. Tu mamy kingi. I ile taka parka kingów? Stówkę. Taki dryjerek młody, ile kosztuje taki widymek? Podyszko, proszę bardzo, koledzy robią też przecenę. Pawiki mamy, pawiki jak cenowo? Też po dyszku, tu mamy hamburek, mamy niskie ceny dzisiaj. Tu widzę tak samo, drugi ten dryjerek jest. Takie winerki łapciate, parka parzysta.
To sto sześćdziesiąt złotych.
sto sześćdziesiąt złotych parka parzysta. Mam takie orzełki, jak cenowo te orzełki?
Po pięćdziesiąt złotych sztuka.
pięćdziesiąt złotych sztuka te orzełki. Tu mamy wywrotki. I jak cena tych wywrotek?
No zależy który, bo tak od, od stu złotych do sześćdziesięciu.
No tak od do, od do. Od sześćdziesięciu do stu złotych widymki.
Po sześćdziesiąt złotych sztuka.
sześćdziesiąt złotych. Nyweczki.
Beczki po pięćdziesiąt złotych.
Po pięćdziesiąt złotych. Tu mamy opal chyba, tak?
Tak.
I opal co to jest?
Samiec osiemdziesiąt złotych.
Winerek.
sześćdziesiąt złotych. Samiec.
Po gołębie. Tu mamy wiedeńskie
Wiedeńskie czarne po pięć dych sztuka.
nyweczki.
Neweczki para żółtych jest tam ich. To jest dwieście pięćdziesiąt.
No.
Ten pięć dych czerwony.
Ten pięćdziesiąt czerwony.
No, no.
Yy, ten ma siuchy, ten czarny.
Tu Turczyn sto pięćdziesiąt złotych.
No to sto pięćdziesiąt złotych. Ładne są nywki i są bardzo niedrogie.
Prawda ptaki?
Takie jaśniaczki, ale nie ma nikogo, nie wiem po ile. Nie ma właściciela. Fajne takie kruciaczki, jaśniaczki. Też nie ma kolegi, nie wiem co kosztuje, po ile. No też mamy dzisiaj, zaczynają ludzie do Zwolenia przywozić krótkie jasne. Takie brwiste widzę, te jak ten. Ładne jaśniaczki. Też mamy jasne, loczek jasnych, ale nie wiem po ile. Po ile mamy te tutaj te sroczki? Po ile te, te mamy sroczki, pani się orientuje? Po dwadzieścia pięć złotych, rysie tutaj, te, tutaj. Wszystko po dwadzieścia pięć złotych. Zapraszamy do Zwolenia pierwsze, trzecie niedzielę miesiąca. I krakowski mamy naprawdę bardzo duży wybór gołębi i bardzo tanie są gołębi dzisiaj. I tam były winerki takie łapciate po trzy dyszki, cena wyjściowa taka. Można się obkupić tu z gołębiami naprawdę. Wyszwanczyki są. Rynek bardzo duży. Tu mam takie wiedeńskie, nyweczki są też widzę siwe, bardzo fajne. Nie ma właściciela, też hodowcy z rana latają, kupują, okazję szukają. Też mam ładne wiedeńskie właśnie widzę i, i nyweczki, to są też siwe takie karpiaty. Po ile tutaj te wiedeńskie? Znaczy te czarne i siwe?
Po siwe newki.
Yy, wiedeńskie te czarne, tak?
Wiedeńskie. Po cztery dyszki.
Po cztery dyszki wiedeńskie, a nyweczki te siwe po ile?
Osiem dyszek para.
Osiem dyszek parka. Zapraszamy do Zwolenia. Nyweczek co, co kosztuje? Ten nyweczek płowy, ten właśnie interesuje mnie. Co kosztuje ten płowy? Fajny jest.
Pięć dyszek.
Pięć dyszek, proszę bardzo, pięć dyszek i płowy. Jest to wszystko mam po dyszku. Budapeszty, płowy. Po dyszku takie gołębie dzisiaj kolega przywoził jaśniaczki po dyszkę, po dyszku zapraszamy do kolegi.
No.
Po dyszku. Jest, fajne gołębie są, miłe widzę. I fajne jakie krótkie kleły. Ale chyba nie. Ja mówię, co fajnego, ładny, ładny, łapcie, on kosztował trochę. Fortunę, nie? I dobrze. Ma, fajne są tutaj masłowe, perłowe, koroniate. Bardzo ładne młodeczki. I jakie cenie?
Cztery dychy sztuka.
Cztery dychy sztuka. Krymeczki.
Tak samo. Po cztery dychy.
Też po cztery dyszki za sztukę. Tu mamy wiedeńskie, czarne i czerwone. W jakiej cenie te wiedeńskie?
Wiedeńskie czarne czterdzieści złotych sztuka.
To jest zbór sztuka. Nyweczek siwy.
Nyweczek siwy i czarny po piętnaście, wydymki też po piętnaście i winery półtorej stówki.
To stopki winerki. Proszę bardzo. Tak, winerek, proszę zobaczyć winerka.
Po dwa tysiące tego i to są młode gołębie.
Króciutkie dzióbki, smolnawe. Dwie pół stówki.
On tam te coś ci sprzedawał, to ma wszystkie przelotowane na pięćset przynajmniej były.
Takie krymeczki ile kosztują?
Trzydzieści pięć.
Nyweczki.
Nie ma już newki.
Nywki już sprzedane są. Tutaj mamy sroczki takie żółte. Te pawieczki mamy po jakiej cenie?
sto złotych para, newki osiemdziesiąt złotych para, winerek dyszkę,
sto złotych parka. osiemdziesiąt złotych parka. Dyszkę, a tutaj mamy.
y, opale po pięćdziesiąt, pawik dwadzieścia, bo ogon może wydziobały.
A to jest Modena? Co to jest? To jest King?
Nie, to jest king, samiczka.
King. One są potem Modena podobne.
Ale dwie dychy, trzy dychy, to tam.
dwadzieścia.
Jeszcze raz, almondy po pięćdziesiąt, mulmanska.
pięćdziesiąt, mulemanska czerwona dwadzieścia, gintelka dwadzieścia.
Zapraszamy do Zwolenia. Bardzo duży wybór gołębi, bardzo duży targ i bardzo niskie ceny. Mojego mulmanse po pięćdziesiąt złotych za sztukę, są parki poparzyste.
Po pięćdziesiąt, para gintli pięćdziesiąt.
Aha.
Para parzysta gintli jest.
Taka młodzież po dziesięć złotych tutaj.
Po piącie, po almondy po trzydzieści.
Od pięciu do dwudziestu złotych. Mają ładne gołębie są. Tutaj do pana Witka nagrywam, mamy namiar po od do, tutaj cena.
Po dwie dychy, po trzy w granicy.
Od dwudziestu do trzydziestu złotych.
Mhm. To się tam cena zagłodniała.
Tam miał yy, ładny Witka, nagrywamy te pocztowe po ile?
Pocztowe po piętnaście. O, widymki, widymki ładne.
No, tu pan Witka nagrywamy.
Siedem dyszek, siedem dyszek łapciate ładne.
Po ile?
No, tamte te po trzy dychy sztuka.
Jakie widymki ceny kosztują?
dwadzieścia złotych.
Taniocha jak barszcz. dwadzieścia złotych. Fajne widymki.
Panie jak bar.
Takie rzeszowskie w jakiej cenie mamy? Fajna karpiaczkę widzę na białym ogonie, ale nie wiem po ile. Po ile tutaj ta karpiaczka? Nie wiadomo, nie ma. Budapeszciki. Po piątce, tak? <laughs> Ale karpiaczka nie piątkę. Tutaj te sroczki po ile, w jakiej cenie? Sroczki, hamburki. Zapraszamy do Zwolenia pierwsze, trzecie niedziela miesiąca. Tu mamy ładne wywrotki. Po ile te wywrotki, panowie? Przepraszam. czterdzieści złotych sztuczka. Ceny są do uzgodnienia, można potargować, tak? Po to jest targ. Dzięki bardzo. Dobrego dnia, panowie.
No i dobra, to daj pan mi.
O. Tu mam pocztowe takie młode. To nie wiem po ile mamy tutaj. Jakie ceny te pawiki?
No pójdź pan coś i bierze tę parę i już.
pięćdziesiąt złotych.
Dzieci są.
Tu mamy szaryki takie właśnie. Po ile te szaryki?
Po trzydzieści.
Po trzydzieści złotych. Szaryki po trzydzieści złotych. Te pocztowe po ile mamy? Po ile te białe pocztowe? pięćdziesiąt złotych para. Tu mamy te, te pocztę po ile? pięćdziesiąt złotych parka.
A bo co ich
Takie boczki po ile my mamy tutaj?
sześćdziesiąt złotych za parę.
sześćdziesiąt złotych za para. I tutaj jest sroczki po sto złotych.
Hamburki, hamburki po sto. Ham, ma, maściuchy sto, winery sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt złotych. Zapraszamy do Zwolenia pierwszej, trzeciej niedzielę miesiąca. Te bocianki, jak cenowo te bociany?
czterdzieści, pięćdziesiąt.
Od do, do pięćdziesięciu złotych, wiedeńskie.
Tak samo czterdzieści złotych, trzydzieści.
trzydzieści ceny są do dzwonienia. Tu mamy siwki, bardzo one są właśnie mało wymiara tarasa w ogóle.
Tak, to jest na, wy, na wygnięciu są, tak.
Na wgnięciu. Po ile one są one?
Po dwadzieścia złotych za sztukę.
Po dwie dyszki dlaczego takie pod kijek, pod tyczkę.
Bardzo ładne rzeczy pocztowe mamy takie. Tu mamy takie białe pocztowe, w jakiej cenie? Po dwie dyszki. Mam bocian warszawski, ten siwy. Co taki bocianek kosztuje?
Po dwie dyszki bocianki, para parzysta, nywki po piętnaście, tu młodzież po piętnaście,
Po dwie dyszki te. Mamy namiar do pana Norberta. Po piętnaście złotych perłówki. Proszę zobaczyć, perłóweczki takie na białym ogonie po piętnaście złotych pana Norberta. Jest do kolegi namiar, przepraszam. Dobra, siedźcie. Tu mam po ile, tak?
krzyżaczki po dyszku, murzyn piątkę, Budapeszt dyszkę, siwy.
Te perłowe też pan Norberta po piętnaście złotych. Mówię, takie ktoś chciał po piętnaście złotych koronia, te widzę. Tamto masłowe też, ale takie widać gołębie zdrowiutkie. Mamy do kolegi namiar. Brodawczaki w jakiej cenie mamy? Po stówie za sztukę, takie brodawczaczki. Tu wiedeńskie. <clears throat> Po ile? <clears throat> Nie ma właściciela. Mamy też wiedeńskie. Nie wiem po ile. Tu Budapeszciki. Tu mamy sokoły, kolega ma po jakiej, w jakiej cenie?
Cztery dychy.
Cztery dyszki za sztukę. One są puszczane, ganiane czy nie? Puszczane. Tu mamy takie też sokoły, też po cztery dyszki.
Tak, wszystkie.
A przepraszam. Ładne są.
Coś tu pod wystawę trzyma, to nie gania, bo to wie pan.
Takie bocianki mamy. W jakiej cenie bocianki?
osiemdziesiąt złotych para.
Para. Ile taka parskie jest z tych staropolskich?
Dwie stówy.
dwieście złotych. Takie pawiki jak cenowo? Patrzcie, tu są. Fajfery to są te, te koroniate fajferki. One tak wysoko latają chyba, nie? Wysokolotne takie. Mi po ile są?
Złoty.
Molemansiki mamy ładne.
Całe.
Pawiki. Budapeszciki. Ładne nyweczki mamy takie dzisiaj. Po ile te nyweczki mamy?
Po piętnaście.
Po piętnaście złotych zapraszam do kolegi do Zwolenia. Tutaj pierwsza i trzecia niedziela miesiąca. Po piętnaście złotych nyweczków można nakupić.
Ten cały szary.
Szary. A te tutaj pawiki po ile?
Ach, po dwadzieścia, po trzydzieści.
Po dwadzieścia trzydzieści złotych. I tutaj tak mamy po ile, bo widzę, że ryś tak samo jest.
Po dychę.
Wszystko po dyszku. Zapraszamy do Zwolenia. Bardzo niskie ceny. Dzisiaj koledzy zrobili przeceny prawie jak za darmo.
Tak.
<laughs> Tu pana Gosia nagrywamy tutaj ten wywrotek, co kosztuje?
Wywrotek sto pięćdziesiąt złotych.
Sroczka.
pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych.
Dawaj!
Jakie panie Eugeniuszu, co one kosztują?
czterysta złotych.
czterysta złotych.
Dawaj, śmiało, śmiało, śmiało. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Pozdrawiam wszystkich, hejka. Pana Eugeniusza nagrywamy nyweczki, mamy namiar. czterysta złotych cena wyjściowa, jest do kolegi telefon. No, nie podchodź, bo wyskoczysz.